Piechotą trzeba dojść na szesnaste piętro. Zaliczę kolejną rzecz, którą obiecałem sobie zaliczyć w Prypeci. Nie ma marzeń, których nie da się spełnić. Jeżeli są oczywiście przyziemne, jeżeli są realne do wykonania. Mówiłem wam kiedyś, że wejdę na znaczek, że wejdę na dugę. Duga zaliczona, teraz będzie znaczek. Może trochę będę sapał, no ale to wszystko dlatego, że piechotą trzeba dojść na szesnaste piętro wieżowca. Spójrzcie. Taki widok. Ja idę do góry. Trzeba dojść na szesnaste piętro, aby, aby wreszcie zrobić sobie zdjęcie. No i oczywiście sfilmować się tam również pod znaczkiem. Znaczek Sowieckiego Sojuza. Jest kilka bloków, o czym również już opowiadałem, szesnastopiętrowych. No i na dwóch z nich są znaczki. Piękne znaczki, które zresztą zaraz zobaczycie. A teraz gnamy do góry. Blisko, blisko, coraz bliżej. Jeszcze kilka schodków. Jeszcze kilka chwil. I zaliczę kolejną rzecz, którą obiecałem sobie zaliczyć w Prypeci. Proszę bardzo. Wszedłem. Jestem. Zaglądam. Oglądam. Prypeć.
Wierzcie lub nie, ale z marzeniami tak to jest, że trzeba je spełniać. Nie można mówić, że chciałbym, zazdroszczę. Po prostu zróbcie to. Jeżeli macie na to ochotę, jak sami zauważyliście w kilku ostatnich moich materiałach, nie ma marzeń, których nie da się spełnić. Jeżeli są oczywiście przyziemne, jeżeli są realne do wykonania, po prostu zróbcie to. Nic więcej, nie trzeba. Jeżeli chcecie jechać do Czarnobyla, po prostu zróbcie to. Jeżeli chcecie zobaczyć to, co tutaj jest, to, co tu się dzieje, po prostu zróbcie to. Dajcie znać w komentarzach, czy byliście, czy może chcecie jechać, a dlaczego nie jedziecie. E, oczywiście, jeżeli jest taka opcja, to proponuję wcisnąć łapkę albo w dół, albo w górę. Jeżeli wam się nie podoba, to wtedy w dół. Jeżeli e, podoba wam się to, co dla was robię, e, kliknijcie łapkę w górę. Oczywiście subskrypcje, subskrypcje mile widziane, bo materiały z Czarnobyla, materiały z Prypeci i nie tylko zresztą, bo wiele innych materiałów e, związanych z moimi wyjazdami po świecie będą się tutaj ciągle pojawiały. Trzymajcie się.